Zastanawiałem się, czy powiedzenie, że Jerzy Dudek jest legendą Liverpoolu, nie jest wyolbrzymieniem jego zasług. Grał tam 6 lat, nie zawsze był podstawowym bramkarzem, nie wygrał Mistrzostwa Anglii, a w Liverpoolu przez dziesiątki lat grało wielu wybitnych piłkarzy. Jednakże to, co Dudek zrobił w Stambule, kibice The Reds nie zapomną nigdy, a poza tym Jerzy od kilku lat jest zapraszany przez władze Liverpoolu na charytatywne mecze legend, więc nie zamierzam się z nimi kłócić. Oto historia Jerzego Dudka, legendy Liverpoolu. Gdyby nie zaczął trenować piłki w Concordii Knurów, zostałby pewnie jak ojciec górnikiem. Jednak Bogusław Kaczmarek zobaczył w nim potencjał i sprowadził do Sokoła Tychy. W Ekstraklasie zagrał tak dobrze, że zaledwie po pół roku sprowadził go Feyernoord Rotterdam, gdzie po roku treningów stał się podstawowym bramkarzem, a później gwiazdą Eredivisie. Wygrał Mistrzostwo Holandii, dwa razy Superpuchar Holandii, a nawet w 2000 roku został wybrany najlepszym piłkarzem Feyenoordu oraz najlepszym polskim piłkarzem. Dobra gra zaowocowała transferem za 7,4 miliona euro do Liverpoolu w 2001 roku. Od początku zaczął grać w pierwszym składzie, choć zdarzały mu się wpadki, ogólnie był pewnym punktem drużyny walczącej o najwyższe cele. W 2003 roku wygrał Puchar Ligi Angielskiej, a w meczu finałowym z Manchesterem United został wybrany zawodnikiem meczu. W sezonie 2004-2005 oprócz Dudka szansę na grę otrzymywali dwaj inni bramkarze, ale w najważniejszych spotkaniach, jak na przykład przegrany finał Pucharu Ligi Angielskiej, bronił Polak. Po wyeliminowaniu Bayeru Leverkusen, Juve i Chelsea, Liverpool stanął naprzeciw Milanowi w finale Ligi Mistrzów. W meczu uznawanym za najlepszy finał Ligi Mistrzów w historii, który zna chyba każda osoba, choć trochę interesująca się piłką, Jerzy Dudek stał się bohaterem. Mimo puszczenia trzech bramek w pierwszej połowie, jego koledzy z pola doprowadzili do remisu. W dogrywce rozpoczął swoje show, fenomenalnie broniąc strzał i dobitkę Szewczenki. Później w serii rzutów karnych zaczął tańczyć na linii, zaczął robić Dudek dance, by zdekoncentrować strzelających, co mu się udało. Serginho przestrzelił, a uderzenia Pirlo i Szewczenki wybronił i stał się bohaterem Liverpoolu, synonimem nieustępliwości i walki do końca. Dzięki niemu The Reds wygrali Ligę Mistrzów. Co ciekawe, po meczu trener Rafa Benitez powiedział Jurkowi, że przy każdym karnym rzucał się w przeciwnym kierunku do tego, który mu trener sugerował na podstawie analizy przeciwników. Po tym niesamowitym wyczynie, o ironię, został rezerwowym. Do klubu przyszedł rodak trenera Pepe Reina i przez dwa kolejne sezony Dudek rozegrał zaledwie 12 spotkań, ale do CV mógł sobie dopisać zwycięstwo w Pucharze i Superpucharze Anglii. 12 lipca 2007 roku po wygaśnięciu kontraktu przeszedł do Realu Madryt, gdzie przez 4 lata był zmiennikiem Casillasa. Zagrał w 12 meczach, ale zdobył sympatię kibiców królewskich. Grając w Madrycie wygrał mistrzostwo, Puchar i Superpuchar Hiszpanii.
W 2011 roku zakończył karierę, jednakże swój ostatni mecz w profesjonalnej piłce rozegrał 2 lata później. Mecz Polski z Liechtensteinem był jego 60. z orzełkiem na piersi. Rozegrał go, by móc znaleźć się na liście wybitnych reprezentantów Polski, a niewątpliwie nim był. Przyczynił się do awansu na mundial w 2002 roku, gdzie rozegrał 2 mecze oraz na mistrzostwa 4 lata później. I tu pojawia się ważne pytanie pojawiające się dość często od 13 lat. Czemu Janas nie zabrał Dudka na mistrzostwa do Niemiec? Szkoleniowiec argumentował to tym, że Jurek nie gra regularnie w klubie. Ale zarówno bramkarz, jak i kibice byli zszokowani i na początku myśleli, że to żart. Jerzy Dudek poza tym, że był dobrym bramkarzem, jest również dobrym człowiekiem i wspiera Szlachetną Paczkę oraz namówił do tego chociażby piłkarzy Realu z Ronaldo na czele. To piękna sprawa, że legendą jednego z największych klubów na świecie jest Polak, Jerzy Dudek.